System SafePass jest nowoczesnym rozwiązaniem, które poprzez zaawansowane technologie, takie jak inteligentne oświetlenie, czujniki ruchu, sygnały dźwiękowe, znacząco zwiększy bezpieczeństwo pieszych. Specjalne słupki zaczynają świecić na pomarańczowo, kiedy pieszy lub rowerzysta zbliża się do pasów, lub na czerwono, gdy się na nich znajduje.
Do tej pory doświetlaliśmy przejścia dla pieszych, a teraz postawiliśmy na nowy system. Na wniosek mieszkańców wytypowaliśmy dwa takie przejścia, gdzie mieszkańcy prosili o poprawę bezpieczeństwa. Jedno to jest na ulicy Młyńskiej, tuż przy rondzie Pileckiego. Drugie miejsce to jest przy ulicy Kupieckiej. Tam zakończyliśmy inwestycje, zostały wykonane tak zwane SafePass. Tutaj przy moście, gdzie jest ta barierka odgraniczająca pas drogowy od samej jezdni, samą jezdnię od chodnika, te słupki jak najbardziej są potrzebne. Drugie zamontowaliśmy niedaleko szkoły, więc mamy nadzieję, że to znacząco poprawi bezpieczeństwo właśnie na tych dwóch przejściach.
Ale na tym nie koniec. Miasto planuje wdrożenie tego systemu również w innych miejscach.
Rozmawiamy o przejściu przy ulicy 6 Dywizji, tutaj niedaleko skrzyżowania za Artyleryjską. Tam z uwagi na to, że drzewa rosną bardzo blisko przejścia dla pieszych, są bardzo często oni niewidoczni, szczególnie dla tych, którzy wjeżdżają od strony Szczecina do miasta. I tak naprawdę takie słupki by się przydały na przejściach przy szkołach. Wiadomo, to jest instalacja, której nie postawimy wszędzie. Nie sposób na każdym przejściu takie słupki postawić, bo nie przestałyby spełniać swoją rolę, tak? Natomiast no, te przejścia w pobliżu szkół plus takie, które mieszkańcy wskazują jako potencjalnie niebezpieczne, jak najbardziej będzie można takie safe passy montować.
Koszt montażu systemu SafePass na obu przejściach to blisko 130 tysięcy złotych.